Poniedziałek. Od jakiegoś tygodnia Many co wieczór wyłazi z łóżka i przychodzi na dół. Cześć! A mama nie odsyła Meniego z powrotem do pokoju, tylko pozwala mu usiąść z nami i oglądać telewizję. To nie w porządku, bo przy nim nie mogę oglądać moich ulubionych programów. Kiedy ja byłem młodszy, nie było mowy o wychodzeniu z łóżka. Zrobiłem tak raz czy dwa, ale tata szybko z tym skończył. Co wieczór czytał mi książkę pod tytułem Hojne drzewo. To była całkiem niezła książka, ale z tyłu miała zdjęcie autora niejakiego Shella Wilstera. Problem w tym, że Shell przypomniał raczej włamacza albo pirata, a nie autora książek dla dzieci. Tata na pewno wiedział, jak strasznie boję się tego zdjęcia, bo kiedy pewnego wieczoru wyszedł z łóżka, powiedział: jeśli znowu wyjdziesz z łóżka, pewnie spotkasz na korytarzu Shelva Flitzerwa. Zadziałało. Od tamtego czasu nadal nie wychodzę w nocy z łóżka. Nawet jeśli naprawdę muszę skorzystać z ubikacji. Rodzice chyba nie kupują Menemu żadnych książek Shella Silverstrena. I dlatego dzieciak ciągle wychodzi z łóżka. Słyszałem kilka historii, które mu czytają. Wiecie co? Autorzy tych książek naprawdę nieźle się ustawili. Po pierwsze, nie ma w nich prawie żadnych słów, więc pewnie pisze się w 5 sekund. Głupki misio ziewa, bardzo smutny jest, głupiutki misio zasnął, och, jak cieszy się. Koniec. Powiedziałem mamie, co myślę o książkach Meniego. Ona stwierdziła, że skoro tak łatwo je napisać, to sam powinienem spróbować i tak właśnie zrobiłem. Wierzcie mi, to łatwizna. Trzeba tylko wymyśleć chwytliwe imię do głównego bohatera, a potem dać mu jakąś nauczkę na końcu opowiadania. Teraz muszę tylko wysłać całość do wydawnienia i czekać na kasę. Sobota.
Ponieważ od 2 tygodni chodzę do szkoły, nie mogłem się już doczekać 2 dni wolnego i leniuchowania. Niestety w sobotę telewizji pokazują tylko kręgle albo golfa. Poza tym słońce świeci przez nasze wielkie okna i ledwo widać ekran. Strata day. Dzisiaj chciałem zmienić kanał, ale pilot leżał na stoliku. Siedziałem wygodnie z miską płatków na kolanach i nie chciało mi się wstać. Próbowałem posłużyć się mocą, żeby pilot sam do mnie przyleciał, chociaż robiłem to już z milion razy i nigdy mi się nie udało. Dzisiaj próbowałem przez 15 minut i naprawdę się skoncentrowałem. Ale bez skutku. Niestety wiedziałem, że przez cały czas stoi za mną tata. Tata powiedział, że muszę wyjść z domu i poćwiczyć. Wyjaśniłem mu, że ćwiczę bez przerwy, a rano wyciskałem ciężary na tę ławeczce, którą od niego dostałem. Należało powiedzieć coś bardziej wiarygodnego, bo od razu było widać, że to bójda. Tata czepia się mnie o ćwiczenia. Takie tam, bo ma szefa, który nazywa się pan Wejren, a pan Wejren ma 3 synów, którzy mają świra na punkcie sportu. Tata codziennie widuje tych gości na trawniku przed domem, kiedy wraca z pracy ich ulicą. Tata jest chyba rozczarowany, kiedy przychodzi do domu i widzi, co robią jego synowie. Tak jak już mówiłem, dzisiaj rano wykopał mnie na dwór. Nie miałem pojęcia, co z sobą zrobić, ale przyszedł mi do głowy pewien dobry pomysł. Wczoraj podczas obiadu Albert Sandy powiedział wszystkim o jakimś gościu z Chin i innej Tajlandii, który potrafił podskoczyć na wysokość 2 metrów. Serio, zrobił to tak: najpierw wykopał dziurę z głębokości 10 centymetrów, a potem 100 razy wyskakiwał z niej i wskakiwał z powrotem. Następnego dnia wykopał 2 razy głębszą dziurę i powtórzył skakanie. Po 5 dniach skakał już jak kangur.
Część chłopaków przy moim stole stwierdziła, że Albert chrzani, ale moim zdaniem to miało sens. Poza tym doszedłem do wniosku, że jeśli zrobię to, o czym mówi Albert, i dołożę jeszcze kilka dni treningu, to już więcej nikt mi nie będzie dokuczał. Chłopaki, szukacie kogoś? Wziąłem więc łopatę z garażu i znalazłem miejsce do kopania na trawniku. Nie udało mi się nawet zacząć, bo mama od razu wyszła z domu i zapytała, co chcę zrobić. Powiedziałem jej, będę kopać dziurę, ale nie była zachwycona tym pomysłem. Dodała przynajmniej 20 powodów, dla których nie wolno mi tego robić. Wyjaśniła, kopanie na trawniku jest niebezpieczne. Bo pod ziemią są różne przewody elektryczne, rury i tym podobne. Potem kazała mi obiecać, nigdy w życiu nie będę kopał w naszym podwórku. Obiecałem. Mama wróciła do domu, ale dalej obserwowała mnie przez okno. Zrozumiałem, że muszę wziąć łopatę i wykopać dziurę gdzie indziej. Więc poszedłem do Rowleya. Ostatnio rzadko u niego bywam, ale wszystko z powodu Fregleya. Fregley często przesiaduje na swoim podwórku i dziś oczywiście też tam był. Nie wydaje ci się, że ten strup śmierdzi? Moja strategia wobec Fregleya polega na tym, żeby unikać kontaktu wzrokowego i iść dalej przed siebie. Dziś to podziałało. Kiedy przyszedłem do Rowleya, opowiedziałem mu o swoim pomyśle i wyjaśniłem, że jeśli będziemy się trzymać programu, to będą na nas dwa żółwie ninja. Rowley wcale nie był zachwycony. Stwierdził, że jego rodzice mogli się wkurzyć, gdybyśmy bez pytania wykopali na podwórku 3-metrową dziurę. Więc najpierw poprosi ich o zgodę. Z rodzicami Rowleya jest ten problem, że nigdy nie podobają im się moje pomysły. Powiedziałem mu, że moglibyśmy zasłonić dziurę prezentem, kocem albo czymś w tym stylu i rozsypać na wierzchu trochę liści. W ten sposób jego rodzice w ogóle by się na to nie pokłapali.
Go to przekonało. No dobra, przyznaję, rodzice Rowleya mogą się w końcu połapać, ale dopiero za 3-4 miesiące. Aaaa! Znaleźliśmy dobre miejsce na podwórku przed domem i zaczęliśmy kopać. Ale od razu pojawił się problem. Ziemia była zamarznięta na kamień i ledwo mogliśmy wbić łopatę. Męczyliśmy się przez kilka minut, a potem oddałem łopatę Rowleyowi. Jemu też nie szło najlepiej, ale pozwoliłem mu pracować naprawdę długo, żeby w pełni poczuł się uczestnikiem projektu. Rowley poradził sobie trochę lepiej niż ja, ale kiedy zaczęło się ściemniać, przestał kopać. Jutro musimy się bardziej przyłożyć. Pamiętajcie, nigdy nie kopcie. No chyba że chcecie zasadzić jakąś roślinę. Zresztą możecie zobaczyć na mnie, bo jak widać poprawiłem sobie trochę fryzurę. Ale nie w tym rzecz. Jeżeli chcecie coś wykopać, no to wykopcie jakiś dół i na przykład wsadźcie tam nasionko. Tylko tak możecie wykopać. Bo żeby wykopać dziurę i skakać z niej, to jest przegięcie. Ale dobra, jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to doskonale wiecie, co zrobić. Łapeczka w górę, nowych widzów, zapraszam do subskrypcji kanału. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się. Do usłyszenia.